Zarządzanie kontaktami. Import kontaktów z innego telefonu. Telefon Nokia Lumia dziewięćset wyposażony został w aplikację Transfer kontaktów, która za pomocą łącza Bluetooth pozwala przenieść kontakty z innego telefonu. Pamiętaj, że w telefonach musi być włączony Bluetooth i ustawiony jako dostępny lub widoczny dla innych urządzeń. Jeśli nie wiesz, jak włączyć Bluetooth w telefonie, skorzystaj z rozdziału Włączanie protokołu Bluetooth. Dotknij ikonę strzałki znajdującą się na ekranie głównym, aby przejść do ekranu aplikacji. Przesuń listę na dół i wybierz Transfer kontaktów. Postępuj zgodnie z informacjami wyświetlonymi na ekranie, a następnie dotknij Kontynuuj. Z listy wybierz telefon, z którego chcesz zaimportować kontakty, w naszym przypadku Galaxy S dwa. Pamiętaj, że Bluetooth w Twoim starym telefonie musi być włączony i ustawiony jako dostępny lub widoczny dla innych urządzeń. Wpisz w drugim telefonie hasło widoczne na ekranie Nokia Lumia osiemset i zaakceptuj połączenie między telefonami. Dotknij OK. Wyświetlone zostaną informacje o znalezionych kontaktach. Aby rozpocząć transfer kontaktów, dotknij Kontynuuj. Kontakty zostały zaimportowane. Dotknij przycisk Gotowe. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Start.